Na początku kwitnienia najważniejszym szkodnikiem jest kwieciak malinowiec. Tutaj ten szkodnik, żeby podjąć decyzję o tym, czy chcemy zwalczać szkodnika, należy systematycznie lustrować plantację. Należy w tym celu w dzień taki słoneczny, gdzie temperatura powietrza przekracza 10, 12, 15 stopni Celsjusza, chodzić po plantacji i sprawdzać, czy już kwieciaka jesteśmy w stanie dostrzec. Kwieciak oczywiście jest wielkim kłopotem, jeśli chodzi o samą lustrację, bo jeżeli my robimy lustrację, zanim on zaczyna żerować, albo właściwie zanim samica zaczyna składać jaja, to on tak naprawdę nadgryza może pąki, może trochę liści. I w tym momencie, jeżeli jesteśmy w stanie dostrzec takiego kwieciaka żerującego na liściach, trzeba podjąć decyzję o zwalczaniu. Jeżeli plantator na plantacji swojej zauważy już podcięte pąki kwiatowe, to jest sygnał, że na tej plantacji już co najmniej od 2-3 dni żerują kwieciaki. Samica składa jaja do pąka, po czym je nadcina. W tym celu można zastosować w sumie dwa rodzaje preparatów. Najprostsze preparaty, jakimi są pyretroidy, o których trzeba pamiętać, że należy je stosować o określonej porze dnia, żeby nie zagrażały pszczołom. A drugim ważnym czynnikiem przy stosowaniu pyretroidów jest to, żeby nie stosować ich w temperaturze powyżej 20 stopni Celsjusza, gdyż są wówczas nieskuteczne, a substancja aktywna zostaje szybko zneutralizowana.